Dzień dobry, moi drodzy. Co to było ostatnio na grafice? Spoko Real, średnia Barca. No to teraz możemy w sumie to odwrócić. To znaczy spoko Barca i średni Real. Chociaż nie, no kurczę, średni Real nie do końca pasuje do tej wersji Realu, którą zobaczyliśmy w rywalizacji z Rayo Vallecano. To nie był średni Real. Powiedziałbym, że był to Real absolutnie niewystarczający jak na standardy tej ekipy, jak na oczekiwania kibiców i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że obrazki z Florentino Perezem, takim delikatnie zafrasowanym na trybunach, były na swój sposób symboliczne, ponieważ Don Florentino absolutnie nie może być usatysfakcjonowany tym, co widzi. Barca ogrywa Elche, Real ogrywa Rayo Vallecano i po tych meczach naprawdę jest o czym mówić, no to pogadajmy sobie o tych spotkaniach, lecimy z tematem. Partnerem kanału jest XTB, aplikacja inwestycyjna, w której pracują moje pieniądze. Teraz, otwierając konto z kodem TOMEK, otrzymasz kurs inwestowania od podstaw. Jak pewnie zauważyliście po moim kanale, wpada tu ostatnio tyle treści, vlogów, storytellingu i wywiadów, że zaczyna brakować na to wszystko czasu. No ale z drugiej strony obiecałem, że jeśli odejdę z telewizji i skupię się w pełni na kanale YouTube'owym, no to będzie tu bogato, jeśli chodzi o treści, no i mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że faktycznie tak jest. Nigdy nie było tak różnorodnie na tym kanale jak teraz. No ale coś za coś, czas nie jest z gumy. Oprócz nagrywania muszę też ogarniać coś takiego jak prowadzenie firmy, no bo inaczej po prostu się nie da. I naprawdę mam świadomość, z czym będą musieli zmagać się przedsiębiorcy. Mówię to jako skromny przedsiębiorca pochodzący z Podkarpacia, obecnie mieszkający w okolicach Warszawy. I doskonale wiecie, o co mi chodzi. Wczoraj został wprowadzony KSeF, czyli Krajowy System e-Faktur i każdy przedsiębiorca musi z niego odbierać faktury. Naturalnie, przynajmniej w moim przypadku tak było, podświadomie pojawia się stres, czy ja sobie z tym poradzę. I teraz wiadomo, że trzeba się po prostu nauczyć tej nowej rzeczywistości. Uwierzcie, że wiem, co mówię. I tutaj z pomocą przychodzi partner dzisiejszego odcinka, czyli inFakt, który oferuje darmową infolinię dla wszystkich. inFakt, czyli aplikacja do prowadzenia firmy i osobisty księgowy. I teraz, moi drodzy, najistotniejsze. Niezależnie, czy jesteś klientem Infaktu, czy nie, ponad 100 księgowych będzie czekało na pytania, a tych pytań może być naprawdę dużo. Wiem, bo sam miałem ich też sporo. Warto sobie to wszystko ogarnąć we własnym zakresie, a nie liczyć, że góra zrobi to za ciebie. No chodzi po prostu o to, żeby odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości. Więc infolinia, moi drodzy, to jedno, ale oprócz tego inFakt ma darmowy program do obsługi KSeF, czyli właśnie tego nowego systemu e-faktur. Z aplikacji inFakt wysłano już ponad 1 milion faktur do KSeF, a aplikacja jest wysoko oceniana w App Store i w Google Play. Jaka płynie z tego korzyść? Mniej stresu i oszczędność czasu, a to ostatnie jest dla mnie absolutnie najistotniejsze i zakładam, że dla innych przedsiębiorców też. No dobrze, a teraz, moi drodzy, porozmawiajmy o tych spotkaniach. Myślę, że rozegraliśmy wielki mecz, powiedział po zwycięstwie nad Rayo Vallecano Fede Valverde. Cóż, no ja myślę, że nie. Ja myślę, Fede, że nie rozegraliście wielkiego meczu, że to było takie spotkanie, w którym Real po prostu potrzebował za wszelką cenę wcisnąć tego gola w jakiś sposób w samej końcówce, bo nie da się ukryć, że Real zwłaszcza w końcówce tego meczu po prostu podkręcił tempo i że wreszcie w końcówce tego meczu zobaczyliśmy mniej więcej Real grający na takiej intensywności, tempie, płynności, dynamice i tak dalej, jakiego oczekiwali kibice, którzy pojawili się na Estadio Santiago Bernabeu. Natomiast jeśli ktoś twierdzi, że Real rozegrał wielki mecz, To wydaje mi się, że jest to efekt po prostu bramki w samej końcówce, bramki zdobytej przez Kyliana Mbappé po rzucie karnym wywalczonym przez Brahima Diaza. Obaj ci piłkarze rozegrali naprawdę moim zdaniem słabe spotkanie i że ten wystrzał energii, ten taki zastrzyk endorfiny po prostu później sprawił, że Fede Valverde uznał, że Real rozegrał wielki mecz, no bo jeśli Fede obejrzy sobie to spotkanie od zera, już tak na spokojnie, na chłodno, to dojdzie do wniosku, że nie był to nawet średni występ w wykonaniu Realu Madryt. Był to mecz po raz kolejny bez wyrazu, taki Real w sumie bez jakiegoś konkretnego planu, to znaczy inaczej. Biorąc pod uwagę decyzję Alvaro Arbeloi, czyli na przykład wpuszczenie Brahima Diaza na dość dziwną pozycję po kontuzji Jude'a Bellinghama, to mieszanie z pozycjami poszczególnych zawodników, czyli na przykład wypychanie Gonzalo właśnie bliżej skrzydła, korygowanie pozycji poszczególnych zawodników, czyli zejście Raula Asensio po pierwszej połowie, przestawienie Tchouaméniego do linii obrony, wpuszczenie Daniego Ceballosa, to wszystko świadczy o tym, że Alvaro Arbeloa tak naprawdę nie wywiesił białej flagi, no nie mógłby tego zrobić, ale chodzi mi o to, że on stara się szukać różnych rozwiązań, stara się być kreatywny, ale ogólnie to nie za bardzo mu wychodzi, no bo nawet jeśli Real wypracował jakieś całkiem pozytywne wrażenia z tych pierwszych meczów Alvaro Arbeloi, no to jednak teraz gdzieś to wszystko się zamazuje. No i znów zobaczyliśmy po prostu występ Realu absolutnie bez wyrazu i taki występ, po którym jak zwykle będą toczyły się takie dyskusje, kto tutaj ponosi winę za ten cały krajobraz właśnie w Realu Madryt. No i oczywiście pewnie wielu kibiców będzie gdzieś dzieliło tę winę. Ktoś, nie wiem, obarczy 60% winy Florentino. Ktoś uzna, że nie, że winny jest Xabi Alonso. Myślę, że to byłoby oderwane od rzeczywistości. Ktoś uzna, że najbardziej winni są piłkarze. Okej, taką narrację jestem w stanie kupić. Natomiast generalnie każda debata dzisiaj wokół Realu Madryt sprowadza się nie do tego, czy powinien grać ten piłkarz, czy powinien grać ten piłkarz. Co tu zrobić, żeby ten piłkarz był lepszy. Albo że generalnie jest okej, ale fajnie byłoby usprawnić, nie wiem, prawą obronę, lewą obronę. Tylko cała dyskusja jest, powiedziałbym, taka bardzo globalna, czyli kto ponosi za to wszystko winę. I moim zdaniem, biorąc pod uwagę, słuchajcie, co się dzieje w Realu Madryt, czyli nawet taki klimat przy okazji tego meczu z Rayo Vallecano, że po pierwszej połowie schodzi ci Raul Asensio, piłkarz, który okej, zawalił totalnie mecz z Benficą, ale który przez ostatni miesiąc był w naprawdę dobrej formie. On się załapał nawet do jedenastki miesiąca w marce za rozgrywki LALIGA. Myślę, że z niczego to się nie wzięło. Raul Asensio, który jest piłkarzem o tyle istotnym dla Realu Madryt, że Alvaro Arbeloi i ogólnie każdemu trenerowi Realu będzie na tym zależało, żeby rozrzucać grę, żeby mieć środkowych obrońców, którzy potrafią posyłać fajne krosy na drugą stronę. Raul Asensio potrafi to robić znakomicie, ale schodzi z boiska po pierwszej połowie. Jude Bellingham wcześniej łapie kontuzję, to jest inna kwestia. Natomiast zmierzam do tego, że ty nie możesz, kurczę, doprowadzić do takiej sytuacji, w której bardzo wielu piłkarzy gdzieś jest rzucanych właśnie po dziwacznych pozycjach. A propos Camavingi, tutaj akurat naprawdę mogę się zgodzić, bo mnie przekonuje Camavinga dużo bardziej właśnie jako lewy obrońca. Natomiast ta kadra po prostu została źle skonstruowana. Jeśli ty w tym momencie cierpisz na to, że drżysz po prostu o zdrowie swoich kolejnych środkowych obrońców, bo jeśli kolejny ci wypadnie Z kontuzją, no to będzie jakiś totalny dramat. Alaba będzie musiał to wszystko grać. No będzie totalna katastrofa. Tchouaméni będzie musiał grać jako stoper. Okej, on być może się wybroni, choć tutaj zawalił przy akcji bramkowej, ale zmierzam do tego, że tak wielki i tak bogaty klub jak Real Madryt po prostu moim zdaniem nie powinien mieć takich dylematów. Ja szczerze mówiąc, to jest kolejne takie spotkanie, po którym zadaję sobie też pytanie, dlaczego kurczę oni są aż tak strasznie obrażeni na te zimowe okna transferowe? Dlaczego, jeśli zaistniała bardzo wyraźna potrzeba po prostu, żeby wzmocnić tę kadrę, potrzeba, która już krzyczy do Florentino Pereza od dłuższego czasu, że ten klub potrzebuje wzmocnień, że ten klub potrzebuje środkowego obrońcy, że ten klub potrzebuje środkowego pomocnika. No bo jak my dzisiaj, słuchajcie, patrzymy na kadrę Realu Madryt, to jedynym w zasadzie tym środkowym pomocnikiem, który byłby w stanie zapewnić ten odpowiedni balans pomiędzy grą w obronie i przede wszystkim, przede wszystkim, przede wszystkim rozgrywaniem, jest Dani Ceballos. Tylko że tutaj mieliśmy przy okazji tego meczu z Rayo klimat taki, że Dani Ceballos wszedł z ławki, ale czy to sprawiło, że zobaczyliśmy lepszą wersję Realu niż w pierwszej połowie? A pierwsza połowa była dla mnie strasznie pozbawiona dynamiki, płynności właśnie i tempa, intensywności i energii, jakby powiedział Carlo Ancelotti czy Zinedine Zidane. I człowiek ma taką nadzieję, okej, wchodzi Dani Ceballos, to jest jednak rozgrywający. I Dani Ceballos rzeczywiście w tym meczu miał kilka bardzo fajnych momentów. Fajne otwierające podania, niezła jedna próba strzału z dystansu i tak dalej. On też, można powiedzieć, wywalczył czerwoną kartkę za absolutnie bandycki, chamski, agresywny, debilny faul Pathé Cissa. Moim zdaniem za takie faule to się powinno piłkarza wykluczać naprawdę na 7 meczów, żeby dać przykład. Po prostu. Żeby zrobić taką przestrogę na zasadzie: chłopaki, nie faulujcie się w taki sposób, no bo to jest głupie, to jest irracjonalne. To jest irracjonalne i tak naprawdę w żaden sposób nie pomaga Pathé Cissowi jakaś jego wypowiedź po meczu. Tak, widziałem ten faul po meczu i rzeczywiście zgadzam się, że to jest czerwona kartka. No brawo, brawo stary, no błysnąłeś inteligencją, że to jest czerwona kartka, tylko trzeba było tak nie robić na boisku. Ale zmierzam do czegoś innego. Jeśli Real ma w tym momencie kadrę tak skonstruowaną, że jeśli wypadnie ci, nie wiem, kolejny Dean Huijsen, to będzie problem w ogóle z komponowaniem środka defensywy. A musisz liczyć i wieszać się na Danim Ceballosie, żeby mieć jakiegokolwiek rozgrywającego, to kurczę, źle to jednak świadczy o planowaniu tej kadry. Dlatego ja za każdym razem, w każdej tej dyskusji na temat Realu Madryt, tak jak można mieć wielokrotnie pretensje za formę wielu zawodników, bo oni są bez formy, po prostu, jako zespół. Kylian Mbappé, który dał zwycięstwo dzięki bramce z rzutu karnego, rozgrywał moim zdaniem naprawdę słabe spotkanie. Brahim Diaz dał słabą zmianę. Do Viniciusa nie mam większych pretensji, bo ten gość naprawdę starał się być motorem napędowym dosłownie od pierwszej akcji. Kiedy przy pierwszej akcji spotkała go po raz kolejny brutalna symfonia gwizdów, on tę pierwszą akcję, można powiedzieć, wygrał, dał dobry sygnał, później strzelił absolutnie kapitalnego gola. Fenomenalne trafienie właśnie Viniciusa w tłumie, świetny technicznie strzał. Zawiesiłem głos, moi drodzy, bo chciałem sprawdzić, jak algorytmy wyceniają to uderzenie Viniciusa. Absolutnie cudowna bramka. XG 0,10, co oznacza, że w takiej sytuacji, w jakiej Vinicius oddawał strzał, pada 10 goli na 100, ale już post-shot XG, już po uderzeniu 0,66, czyli prawie jak rzut karny. To było po prostu fenomenalne, cudowne uderzenie właśnie w wykonaniu Viniciusa. Ale znów Vinicius błyszczy, Ponieważ Real błyszczy po prostu indywidualnościami. Znów nie ma jakiegoś planu konkretnego. Patrzysz na ten zespół, nie widać jakichś bardzo wyraźnych schematów. O ile jeszcze w tych poprzednich meczach fajnie wyglądała na przykład współpraca na prawej stronie Fede Valverde i Franco Mastantuono. No to teraz Mastantuono rozegrał taki mecz, że żal w ogóle cokolwiek komentować i tak dalej, i tak dalej. I tak ten Real się turla, turla, turla. Ktoś tak pchnął ten klub, można powiedzieć, wiele lat temu. Zdobywali kolejne Ligi Mistrzów. Później przyszedł czas na wymianę pokoleniową. Oczywiście do jakiegoś stopnia ta wymiana pokoleniowa się udała, no bo wielu młodych piłkarzy jednak dzisiaj jest zawodnikami bardzo wysokiej klasy, ale ogólnie nie udało się stworzyć po prostu ekipy ani kadry, która miałaby równowagę, przy której można było po prostu, znaczy inaczej, oczekiwać trzeba więcej, bo to jak Real zagrał tutaj w pierwszej połowie, to nawet kwestia planowania tej kadry nie jest wystarczającym usprawiedliwieniem. Ja jak oglądałem tę pierwszą połowę w wykonaniu Realu, to odnosiłem takie wrażenie, że tak, oni z jednej strony to spotkanie kontrolują, że jest taki spokój, że w sumie nie czujesz, żeby za chwilkę coś ci się mogło zadziać ze strony tego Rayo Vallecano, ale tam nie było tempa i to tak strasznie. No kurczę, ci ludzie na Santiago Bernabeu nie przychodzą po to, żeby oglądać takie lelum po lelum. Podaj tutaj, podaj temu, podaj temu, nic z tego nie wynika, nie przesuwają się za bardzo do przodu, ten Kylian szuka sobie miejsca i tak dalej. Wiecie co? Jeśli miałbym wskazać jakieś plusy, na przykład z tej pierwszej połowy w grze Realu Madryt, to na pewno da się zauważyć zmianę u Deana Huijsena i to jest pewien trend, który był też zauważalny właśnie w tych ostatnich meczach. Że Dean Huijsen naprawdę zaczął podejmować większe ryzyko, że Dean Huijsen posyła więcej tych filtrujących podań niż w końcówce Xabiego Alonso. Oczywiście po drodze były jeszcze problemy zdrowotne. Nawet słuchajcie sobie, to sprawdziłem, jak to wyglądało u Deana Huijsena. Podania w kierunku ostatniej tercji, a co za tym idzie, podania ryzykowne, no bo to już nie jest podanie takie, że dostajesz piłkę i zagrywasz do kolegi na środku obrony, tylko po prostu szukasz takiego filtrującego pasa. 11 prób, 10 udanych. To naprawdę robi wrażenie. Niektóre podania Deana Huijsena w tym meczu, dał chyba jednego takiego zapalnika do Daniego Ceballosa, plus jedno też nieprzychylne podanie do Thibaut Courtois. To wszystko każe myśleć, że Dean Huijsen w dalszym ciągu ma problemy z koncentracją i że to nie jest zawodnik, który przy każdym podaniu ma taką myśl, którą wielu obrońców podświadomie ma w głowie, to znaczy daj taką piłkę, jaką chciałbyś otrzymać. Dean Huijsen czasami daje takie piłki, których nie chciałby otrzymać, ale już w kierunku ofensywnych piłkarzy te piłki są naprawdę spoko. I wydaje mi się, że kiedy brakuje ci środkowego pomocnika czy rozgrywającego, to ktoś taki jak Dean Huijsen naprawdę może być tutaj na wagę złota, jeśli chodzi o te podania, jeśli przypomni sobie przede wszystkim poziom, jaki prezentował podczas klubowego mundialu. Natomiast generalnie ta pierwsza połowa, no właśnie nie licząc takiego Huijsena czy Camavingi, który moim zdaniem, pierwsza połowa dużo lepsza niż druga, ale moim zdaniem Camavinga, grając na pozycji lewego obrońcy, wygląda na piłkarza mądrzejszego niż kiedy gra jako środkowy pomocnik, ponieważ jako lewy obrońca po prostu podejmuje lepsze decyzje. Wie, kiedy podłączyć się do akcji bliżej skrzydła, wie, kiedy zejść do środka, wie, kiedy na przykład zdecydować się na wślizg.
Dobrze wygląda w defensywie. Kurczę, ta wersja Camavingi w pierwszej połowie zwłaszcza naprawdę mi się podobała i taki Camavinga po raz kolejny wysyła sygnał, że jeśli mamy go rozważać właśnie pod kątem przyszłości w Realu Madryt, no bo też niektórzy się zastanawiali, czy taki piłkarz, który po prostu się nie rozwija, czy on powinien cały czas tkwić w tym Realu Madryt. Bo Real Madryt to nie powinno być miejsce, w którym piłkarz się zasiedzi. Jeśli pojawiają się jakieś symptomy, że piłkarz się zasiedział, to trzeba go albo zmotywować, albo za chwilkę po prostu mu dziękować. Ja wiem, że tak nie jest, no bo nie wiem, historia Rodrigo pokazuje, że tak nie jest, ale uważam po prostu, że tak powinno być, że piłkarze w takim klubie nie mają prawa wpaść w stagnację, która trwa po prostu tak długo. No i Camavinga wysyła jakieś nieśmiałe sygnały, że jako lewy obrońca po prostu wygląda dużo lepiej. Co do Kyliana Mbappé, warto o tym też wspomnieć, 8 kontaktów w polu karnym. Kurczę, grasz z Rayo Vallecano i Kylian zalicza 8 kontaktów z piłką w polu karnym. No nie wygląda to tak, jak powinno. Moim zdaniem jedyny sposób, żeby ten Real funkcjonował, jest taki, żeby Kylian czuł, że ma za plecami Ardę Gülera i ten Arda Güler po prostu powinien za każdym razem wysyłać mu takie sygnały, że będzie szło fajne podanko. Bo Arda po prostu to ma. Takie nastawienie, żeby od razu posłać właśnie takiego killer pasa właśnie w kierunku Francuza. Jeśli Mbappé będzie czuł, że te piłki będą przechodziły gdzieś przed polem karnym przez Ardę Gülera, to on będzie czuł, że musi robić ruch na wolne pole. Bo jeśli tego nie będzie, to będzie udawał Karima Benzemę, będzie schodził właśnie bardzo głęboko, do jednego skrzydła, do drugiego, na pozycję numer 8, na pozycję numer 10, a czasami może go brakować dokładnie w tym miejscu, w którym jest potrzebny, czyli wyjście na wolne pole i przecięcie linii obrony po prostu sprintem, rozerwanie tej linii obrony sprintem, ponieważ w tym aspekcie Kylian Mbappé może być absolutnie najlepszym piłkarzem na świecie i prawdopodobnie jest, ale musi tak grać. I moim zdaniem sposób, żeby Kylian tak grał, to po pierwsze byłoby ściągnięcie jakiegoś sensownego środkowego pomocnika, który byłby rozgrywającym, po drugie właśnie obecność Ardy Gülera. Ale to mieszanie w tym kociołku właśnie z dziwnymi pozycjami Brahima Diaza, przestawianiem Gonzalo na skrzydło, nie wiem, mi się kurczę to nie klei. Nie wiem, patrzę na ten Real, nie kupuję tego zwyczajnie, nie podoba mi się ta wersja i nie uważam, żeby Real Alvaro Arbeloi poszedł jakoś wyraźnie do przodu. Na początku jeszcze były pewne właśnie pozytywne symptomy, ale to wszystko jakoś się rozeszło, rozłazi się i Florentino Perez patrzy właśnie na te kolejne mecze i pewnie się zastanawia, czy Alvaro Arbeloa ma być, nie wiem, Solskjaerem, Carrickiem, czy może ma być trenerem na stałe. Na razie moim zdaniem nie pokazuje po prostu wystarczająco dużo, choć próbka jest oczywiście niewielka i nie ma sensu wyciągać jakoś zbyt daleko idących wniosków, ale na razie odnoszę takie wrażenie, że choć Alvaro szuka, to na razie nie znalazł zwyczajnie tego rozwiązania. I tak jak wspomniałem wcześniej, moim zdaniem Real rozegrał słabe spotkanie, niewystarczające. Jeśli to jest wielki mecz, to mówię, nie chce mi się, wiecie, robić tu jakiegoś roastu czy grillować Fede Valverde, bo akurat to jest jeden z tych zawodników, którego najbardziej cenię w Realu w ostatnich latach i oczywiście dawał pewne powody do krytyki w ostatnich miesiącach, to jest jasne. Natomiast wydaje mi się, że to wynika po prostu z tego, ostrzeliliśmy gola w końcówce, odhaczone 3 punkty, jest super, jesteśmy wielcy, na takiej zasadzie. Ale jestem przekonany, że każda osoba w obozie Realu Madryt po obejrzeniu takiego spotkania dojdzie do wniosku, to nie ma prawa tak wyglądać. Po pierwsze, nie masz prawa Grać tak wolno, w takim tempie jak w pierwszej połowie. Po drugie, no zwłaszcza teraz, kiedy Real będzie miał wolne po prostu w tygodniu, no bo nie grają w Copa del Rey. Po drugie, no też dopuszczali nawet Rayo Vallecano do ciekawych sytuacji. Chociażby sytuacja Iliasa, kiedy świetnie interweniował właśnie Thibaut Courtois. Można z drugiej strony odpowiedzieć, że przecież Real też miał okazję, że Mbappe trafił w poprzeczkę, że Camavinga też obił obramowanie bramki. Jasne, ale mi chodzi po prostu stricte o obraz gry Realu, obraz gry, który po prostu na dłuższej przestrzeni czasowej nie zmienia się. On może, wiecie, może delikatnie się zmienić w jednym meczu, druga połowa z Levante, jakiś Villarreal, Monaco, ale to jest mniej więcej tak. Idzie taka linia, taka, nic się nie zmienia, potem jakiś wyskok, drugi wyskok i potem znowu tak. Dlatego czasami można pochwalić Real. Można powiedzieć, że Real rozegra jakieś spoko spotkanie z kimś tam, tylko no, w dłuższej perspektywie po prostu nie ma moim zdaniem pozytywnych trendów, pozytywnych tendencji. Arbeloa szuka, ale Arbeloa na razie nie znajduje. Szczerze mówiąc, mnie to kompletnie, kompletnie nie przekonuje, co widzę i tyle. Więc nie był to absolutnie Real spoko. A dlaczego Barca była spoko, moi drodzy, w ten weekend? Barca, która wygrała tylko 3-1 z Elche. Dlatego, że Barca w ataku w tym meczu wyglądała po prostu jak huragan. Tylko że ten huragan nie doprowadzał do goli. To jest ta główna różnica. Barcelona w rywalizacji z Elche, słuchajcie, wykręciła według danych StatsBomb XG na poziomie 7,04. To jest jakiś nieprawdopodobny, chory, absurdalny, abstrakcyjny wynik. Jeśli ktoś oglądał to spotkanie, to pewnie go to aż tak nie dziwi, bo widzieliśmy tam dosłownie co chwilkę jakieś sytuacje. Słuchajcie, Barcelona w tym meczu oddała 30 strzałów. Jeśli chodzi o ataki w pole karne, według Wyscouta było ich 35. Tam był po prostu atak za atakiem, atak za atakiem. Oczywiście Elche też nie było dłużne. Elche też w tym meczu mogłoby strzelić więcej niż jednego gola. Mogłoby strzelić może nawet więcej niż dwa gole, bo generalnie Barcelona broni tak jak broni. I moim zdaniem te ruchy za linię obrony przygotowywane przez Edera Sarabię były wielkim zaskoczeniem właśnie dla Barcelony. Natomiast to był mecz, który mógłby zakończyć się spokojnie wynikiem 8-3 i pewnie nikt by nie narzekał. Dlatego dla mnie to była Barca spoko o tyle, że ja nigdy nie patrzę, słuchajcie, stricte na wynik, tylko patrzę na to, co prowadzi do tego wyniku. I moim zdaniem Barcelona robiła tutaj absolutnie wszystko, żeby ten wynik się zgadzał, żeby była goleada, żeby była minimum manita, ale jakby nagle jednego dnia jakaś klątwa spadła niemal na wszystkich <laughs> ofensywnych piłkarzy Barcelony, ponieważ po prostu brakowało im w sposób nieprawdopodobny skuteczności. Ferran Torres strzelił efektownego gola, przepraszam, po pięknej akcji z Frenkiem de Jongiem, kiedy Frenkie zachował się w sposób po prostu absolutnie bajeczny. Ta pauza, ten moment, żeby nie wykańczać akcji, żeby wycofać piłkę do Ferrana Torresa, słuchajcie, Weltklasse. Ja uwielbiam po prostu takie akcje. Takie momenty, w których piłkarz jest już właśnie w tym decydującym momencie. Ma decydować, strzelam, nie strzelam, a on ma taką przestrzeń, taki spokój w głowie po prostu, żeby mieć to wszystko opanowane w polu karnym. Mówię, uwielbiam takie akcje i wyjątkowo to doceniam. Tak, by the way, Muszę wam przyznać, że jeśli trendy w karierze i w tych ostatnich meczach, jeśli chodzi o formę Aureliena Tchouaméniego i Frenkiego de Jonga, będą wyglądały w taki sposób, no to za chwilkę wstawię Frenkiego de Jonga do idealnej jedenastki, bo ile doceniam Aureliena Tchouaméniego za to, jaki miał ostatni rok, o tyle ostatnio nie podoba mi się, a Frenkie de Jong w coraz większej liczbie meczów naprawdę mnie przekonuje, choć też dla mnie jest piłkarzem, ogólnie biorąc pod uwagę całą jego karierę w Barcelonie, mocno irytującym, mocno chwiejnym i takim piłkarzem, który zaliczył zbyt wiele spotkań po prostu przezroczystych. Ale dobra, nie mówię tutaj o całej karierze Frenkiego de Jonga, tylko konkretnie o tym meczu, który moim zdaniem w wykonaniu tego zawodnika był po prostu znakomity. Jeśli chodzi o przechodzenie do ataku, to powiem tak, nie dość, że Frenkie wyglądał kapitalnie i że nie dało się odczuć braku Pedriego, co samo w sobie świadczy znakomicie o Frenkim, to jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na jeden aspekt, na który w sumie nie wiem, czy ktoś zwróci uwagę <laughs> nawet w Hiszpanii, to znaczy Eder Sarabia to jest odkrycie trenerskie tego sezonu La Ligi. Nawet nie chodzi stricte o to, jak Elche punktuje, ale chodzi o to, jaki pomysł na futbol proponuje właśnie ten były asystent Quique Setiena. Jest to futbol wielce kreatywny, wielce ofensywny, futbol zaskakujący, futbol, na który czasami trudno się przygotować, ale moim zdaniem, o ile Eder Sarabia pewnie po tym sezonie będzie rozpatrywany przez takie kluby ala, nie wiem, Celta, Villarreal, Betis, wiecie, tego typu półka, czyli kluby, które generalnie są zainteresowane trenerami ofensywnymi, o tyle wydaje mi się, że takimi meczami on sobie może zrobić delikatne kuku, dlatego że Joan Laporta może oceniać wielu trenerów przez pryzmat meczu z Barceloną. Tak jak Florentino może oceniać trenerów przez pryzmat meczu z Realem. Pozdrawiamy The Special One. Tak tutaj Eder Sarabia, znaczy inaczej, tak tutaj Elche w defensywie po prostu się kompromitowało. Oni popełniali po prostu tak czasami dziwne błędy w tej defensywie, jeśli chodzi o ustawienie obrońców, jeśli chodzi o to, jak to było nieskoordynowane. Mam na myśli nawet samą linię, nie tylko same zachowania w defensywie piłkarzy Elche, brak faulu taktycznego, brak wybicia piłkarza, który gdzieś wbiega w pole karne, wyglądali pod tym względem karygodnie. Natomiast to, jak połamana była ta linia obrony, to aż się rzadko zdarza na tym poziomie. No i oczywiście Barcelona to wykorzystywała, ale Barcelona powinna to dużo lepiej wykorzystać. Sam Ferran Torres w tym meczu, słuchajcie, powinien mieć hat-tricka. Sam Ferran Torres, który sprawdziłem sobie to w XG w Wyscoucie, dzisiaj często pada hasło XG, ale w przypadku tego meczu to było bardziej XD niż XG. Sam Ferran Torres wykręcił XG na poziomie 3,10. To jest nieprawdopodobne. Jeśli Ferran z takiego meczu schodzi z golem, to on powinien być załamany po takim występie paradoksalnie, bo marnował kolejne sytuacje w sposób niesamowity. I to jest mecz, którego Ferran po prostu nie wykorzystał. A obecnie ta dyskusja w ogóle a propos pozycji napastnika w Barcelonie, ona jest dość dziwna o tyle, że ci piłkarze po prostu nie wykorzystują swoich szans. Lewy wchodzi, szansy nie wykorzystuje. Ferran wchodzi, szansy nie wykorzystuje do końca. I wydaje mi się, że nie będzie dzisiaj takiej jednomyślności wśród kibiców Barcelony, kto powinien grać w jedenastce, ponieważ ci piłkarze po prostu dostarczają zbyt wiele takich argumentów in minus. Nie na swoją korzyść, absolutnie. A tak swoją drogą, a propos przyszłości Roberta Lewandowskiego, to wydaje mi się, że Żona pana Roberta, czyli Ania, przekazuje tutaj właśnie bardzo wiele ostatnio sygnałów i rzeczywiście rysuje się z tego taki obraz nie dość, że zaskakujący, bo po raz pierwszy odnoszę takie wrażenie, że pani Anna w takim natężeniu w krótkim czasie tak często wypowiada się na temat przyszłości stricte piłkarskiej swojego męża. Chyba rzeczywiście coś tam jest grane właśnie w kontekście przyszłości Lewego. Mam na myśli jego przyszłość oczywiście w Barcelonie. No i Barca po prostu musi sobie szukać napastnika, który będzie skuteczniejszy. Bo ile Ferran ogólnie liczbami się broni, no to nie ma prawa marnować tylu sytuacji. Jest takie hasło w języku hiszpańskim jak rematador. Napastnik rematador, czyli napastnik strzelec. Tego najbardziej brakuje Ferranowi. Ten jego ruch na wolne pole spoko. Czasami zrozumienie z kolegami spoko. Wyciąganie obrońców spoko. Taka gra pod bezpośredni futbol spoko. Ale kurczę, ta skuteczność jest tak czasami irytująca, że no niewybaczalna wręcz. Ale w tym meczu to już nie chodzi, słuchajcie, tylko o Ferrana Torresa, bo Fermin też marnował sytuację, <laughs> można powiedzieć, niegodne Fermina. I słuchajcie, chciałbym zatrzymać się, albo nie, zanim jeszcze zatrzymamy się przy Laminie Yamalu. Jedna bardzo fajna ciekawostka z Opty, to znaczy w tym sezonie, biorąc pod uwagę wszystkie fronty, 6 piłkarzy Barcelony strzeliło minimum 10 goli. Żaden zespół z top 5 lig europejskich nie ma więcej niż 3 takich strzelców. Więc to jest nieprawdopodobne, że udało się stworzyć po prostu Hansiemu Flickowi w kolejnym sezonie tak naprawdę taką maszynkę do strzelania goli, jeśli chodzi o liczbę tych piłkarzy. Ferran, Rafinha, Lamine, Robert Lewandowski, Fermin Lopez czy Marcus Rashford. Ale podkreślam po raz kolejny, tych goli powinno być więcej. I to jest moim zdaniem główna narracja, która powinna płynąć z rywalizacji z Elche. Że takie mecze to powinna być po prostu totalna demolka. I wiecie, kto najbardziej cierpi na tym, że takie mecze nie kończą się demolką? W przypadku konkretnie tego występu Lamine Yamal, który dla mnie był zjawiskowy. Zdarzały się jakieś pojedyncze momenty, nie wiem, potknięcia, gdzie coś mu nie wyszło. Ale słuchajcie, ja myślę, że oglądaliście generalnie ten mecz, ale według danych Opty Lamine Yamal stał się pierwszym piłkarzem poniżej 20 roku życia w meczu LALIGA, który wykreował 8 szans do zdobycia bramki od sezonu 2003-2004, bo od wtedy liczone są te dane. I teraz Yamal generalnie się bawił. Yamal strzelił gola, Yamal decydował o wszystkim, Yamal oddał 5 strzałów, Yamal zaliczył 8 kluczowych podań, Lamine Yamal, nie będąc środkowym pomocnikiem, zaliczył 86 kontaktów z piłką, w Wyscoucie podjął 7 prób dryblingu, 6 wygranych. Kurczę, w Barcelonie poza nim nie było zawodnika, który miałby więcej niż 2 próby dryblingu. Ten gość bierze po prostu na siebie tak dużo, że to jest niesamowite. I teraz chciałbym wam pokazać jedną ciekawostkę. To jest statystyka, z której ja rzadko korzystam na tym kanale, ale korzystają z tej statystyki kluby. Co podkreślę po raz kolejny, doskonale było widać w świetnym dokumencie na kanale Ekstraklasy na temat Lecha Poznań, czyli on-ball value. To znaczy parametry, które analizują, jak bardzo twoje akcje wpływają na zdobycie bramki przez twój zespół. I teraz słuchajcie, zwróćcie uwagę na tę graficzkę i możecie się zatrzymać. On-ball value, jaką przewagę ma Lamine Yamal, jaką wartość mają akcje Lamina Yamala w porównaniu do innych zawodników. Przecież to jest totalna przepaść. I teraz możecie sobie zerknąć też na to, jaką wartość miały podania Lamina Yamala, Najlepszy. I dryblingi, prowadzenie piłki przez Lamina Yamala, znowu najlepszy. Ten gość po prostu tak zmonopolizował grę Barcelony w tym meczu z Elche, że na miejscu Lamina Yamala byłbym wściekły po takim meczu, że on nie zakończył z jakimś kurczę hat-trickiem asyst, bo tak to powinno wyglądać, że ktoś, kto nie ogląda meczu, odpala sobie jakiegoś SofaScore'a, Flashscore'a i patrzy, ile ten Lamine Yamal po prostu wyprodukował. Ta produkcja powinna być po prostu dużo <laughs> bardziej merytoryczna, jeśli chodzi o gole i asysty, ale kurczę, koledzy to wszystko marnowali. I teraz słuchajcie, jeszcze jedna ciekawostka. W tym meczu Lamine Yamal, który był absolutnym magiem z piłką przy nodze, był maestro, jeśli chodzi o rozgrywanie, pojedynki, podania, no kurczę, wszystko. Jeszcze był piłkarzem, który zaliczył najwięcej skoków pressingowych i pracy w kontrpressingu. I biorąc pod uwagę objętościowo całą robotę bez piłki, Lamine Yamal był w Barcelonie najlepszy. Słuchajcie, jeśli ktoś nie będzie robił tematu z Lamina Yamala po takim meczu jak Barcelony z Elche, to znaczy, że tego meczu chyba po prostu zwyczajnie nie oglądał. Bo to był popis, to był kolejny popis Lamina Yamala. Ale pewnie więcej będzie się mówiło właśnie o tych marnowanych sytuacjach i tak dalej, ale te marnowane sytuacje też się właśnie brały z czegoś. Brały się z genialnej gry Lamina Yamala. I moim zdaniem za rzadko się w ogóle mówi o tym, z jak niesamowitym piłkarzem mamy do czynienia przede wszystkim właśnie pod kątem dojrzałości przy tym wieku. Bo dla mnie to jest niespotykane, żeby widzieć na boisku tak dużo, żeby podejmować takie decyzje na boisku, żeby mieć taką skuteczność po prostu tych wszystkich działań na boisku i przy tym jeszcze wykonywać taką robotę tutaj w defensywie. Kurczę, naprawdę patrzyło się na tego chłopaka kapitalnie i tak jeszcze, żebym nie zapomniał jeden wątek właśnie wokół Barcelony. Dużo obowiązków Pedriego wziął na siebie Dani Olmo w tej rywalizacji. Nie było Pedriego, więc Dani Olmo siłą rzeczy musiał grać nieco głębiej. Więc Dani Olmo prosił o piłkę bardzo głęboko. Dało się wyczuć, że jeśli chodzi o grę w defensywie, to daleko mu będzie do Pedriego, przepraszam. Nie chodzi mi stricte o pressing, ale czasami nawet o to wyczucie przechwytu, kiedy w jaki sposób wejść w pojedynek, żeby w białych rękawiczkach taki pojedynek wygrać, żeby to nie były, wiecie, takie starcia na ostrzu noża, właśnie jak w meczu Realu Madryt z Rayo Vallecano, bo Rayo przeginało totalnie momentami z agresywnością. Pedri czasami potrafi w taki subtelny sposób po prostu wygrać pojedynek i nie pobrudzić sobie, <laughs> można powiedzieć, butów dzięki swojej inteligencji piłkarskiej, więc tego na pewno Daniemu Olmo brakowało, natomiast potrafił fajnie odkleić się od krycia, prosił o piłkę oczywiście bardzo głęboko, był bardzo aktywny. Po jednej z jego nieodpowiedzialnych strat mogło zakończyć się kłopotami, ale Joan Garcia dobrze zachował się właśnie w 21 minucie. Do tego jeszcze poprzeczka po bardzo fajnej akcji. W drugiej połowie Dani Olmo przygasł, ale moim zdaniem zdał ten egzamin ogólnie na pozytywną notę, zwłaszcza w pierwszej połowie, kiedy Barcelona po prostu dominowała, bo Barcelona naprawdę dobrze weszła w to spotkanie. Dani Olmo właśnie do Lamina Yamala było 1-0. I ogólnie dla Barcelony ten mecz to była taka gierka, to była po prostu gierka. Gierka zakłócona oczywiście trafieniem na 1-1, kiedy Alvaro był już rozpędzony, kiedy Eric Garcia w pojedynku szybkościowym nie miał szans. No i można powiedzieć, że to jest klasyczny, tradycyjny sposób na oszukanie defensywy Barcelony, czyli właśnie korzystanie z wysoko ustawionej linii obrony. Elche potrafiło wbrew pozorom w tym meczu to robić i to nieraz, no ale Barca po prostu była nieprawdopodobnie rozpędzona, jeśli chodzi o to pędzenie właśnie w kierunku strefy ataku, no ale potem już po prostu brakowało konkretów, bo tak jak mówię, to powinna być Goleada 8-3, a nie 3-1, ale dla mnie to była więcej niż spoko Barca. To była Barca grająca z polotem, Barca grająca z rozmachem, Barca, na którą patrzyło się z olbrzymią przyjemnością w ten weekend, w przeciwieństwie do Realu Madryt. Więc tak nam się układa, moi drodzy, ta liga. Raz jedni grają lepiej, raz drudzy grają lepiej i tak dalej. Natomiast na miejscu kibiców Barcelony miałbym znacznie więcej powodów do zadowolenia po tej kolejce niż na miejscu kibiców Realu. Trzymajcie się, pa.